Roll your hips and bounce it like it's party time. Come on.
W poprzednim odcinku Totalnej Porażki świętowaliśmy nasz 100. odcinek. Pojawił się niespodziewany gość i doszło do porwania gospodarza. Ale pozostałem niewzruszony. Hej! Kto to puścił? <clears throat> Alejandro odkrył, kto sabotował ostatnie głosowanie i przygotował sobie polisę ubezpieczeniową. A Courtney dowiodła, że jest dość niezdarną całuśnicą. Na pomoc! No nie, ktoś za to beknie, na pewno. Szef zajadał stres. Mal zdradził Kama, Gwen powstrzymała Zika, Kam doznał obrażeń i został spłukany. Dosyć tego! Na szczęście nic mi tak nie poprawia humoru jak wysoki poziom czynnika ała w wyzwaniu. Zostańcie, żeby zobaczyć, kto dzisiaj odpadnie z totalnej porażki Plejady Gwiazd. Powiedzcie montażyście, że widzimy się przy muszli wstydu.
Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka. Plejada Gwiazd.
Jak Scott mógł mnie rzucić? Ach!
Wiem, że ci ciężko.
Pocałunek z Cameronem to przypadek!
No oczywiście, ale...
On mnie pocałował!
Przerwa! Wybacz, może po prostu porozmawiajcie. I wiesz, nie jest tak źle. Całusy od dwóch chłopaków, masz powodzenie.
No fakt. Brawo! Dzięki, Zoe. Zrobisz coś dla mnie? Nie mów o tym Gwen. Ja nie od razu wybaczyłam jej sprawę pocałunku.
Bez obaw, możesz na mnie liczyć.
Dzięki, jesteś super.
Cześć, Zoe. Wszystko gra?
Przeżywam odejście Camerona.
Tak samo jak ja. Bardzo za nim tęsknię.
Ha! Mike by tęsknił za małym jajogłowym, ale jeśli chodzi o mnie, pozbycie się Camerona było jak zdrapanie gumy do żucia z buta. Ubrudziłem się, ale jestem bardzo usatysfakcjonowany.
Łazimy i łazimy. Po co ja się w ogóle dałem to wciągnąć? I lepiej, żeby nie było żadnej hałaśliwej rock'n'rollowej muzyki i tańców tam, gdzie idziemy.
Możesz wreszcie przestać paplać? Jeszcze ci usłyszy.
Swietłana! Co ty tu robisz?
Mal mi powiedział, wyrzeźb ryby w maśle albo przestań istnieć.
Czas zakończyć jego istnienie. Chodź z nami.
Ciii, lepiej tyle nie gadaj. Jego uszy są wszędzie.
Aha, to może być problem.
Teraz zajmę się największym wrogiem, Alejandro. <laughs> Zapłaci mi za sabotowanie mojego sabotażu.
Muszę to komuś powiedzieć, a tylko tobie ufam. Alejandro odmówił pomocy Kamowi tuż przed jego upadkiem.
Wiedziałam, że to podlec. Pewnie to on manipulował przy głosach.
Gdyby Gwen nie wyłowiła Kama z rzeki.
Temu gościowi nie można ufać.
Uwaga, frajerzy! Ostatni na plaży zrobi 50 pompek! Hop, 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 hop!
Co ty wyprawiasz?
Smutno mi, a kiedy mi smutno, to jem ziemię. Nigdy mnie nie zdradzisz, prawda?
Dość tego! Posłuchaj, farmerze! To Cameron mnie pocałował! Nie ma go, więc znowu jesteśmy razem i tyle! Rusz się!
Nic nie poradzę. Uwielbiam, kiedy mną rządzi. Ale jeszcze jej nie przebaczyłem ani nie zapomniałem. Courtney może znów wpaść w szał całowania.
Spocznij, frajerzy! Nareszcie jesteście. Już zaczynałem się nudzić. Miło cię widzieć, Alejandro. Znasz zasady. Ostatni pada na glebę i pompuje.
Nie mogłem być wcześniej. Spędziłem noc na Wyspie Kości.
Chyba... Melduję, że byłem na Wyspie Kości, sir!
Chris ma szczęście, że mam na głowie większy problem. Mala. Dobrze, że ukryłem w hotelu obciążającego materiały. W odpowiedniej chwili bam! Zdemaskuję go albo nie nazywam się Alejandro Burros Muertos.
<laughs> Powiedz, co znaczy to twoje nazwisko?
Jest bardzo szanowane tam, skąd pochodzę. Bardzo szanowane. I 50! Nawet się nie spociłem.
Słuchajcie, robaczki. Obóz rekrutów szefa w sezonie pierwszym był trudny, ale mamy sezon piąty. Za chwilę będzie dużo łatwiej o kontuzję. Dzięki zabójczym przeszkodom Chrisa McLeana. Opatentuję je. Żeby wygrać to ekstremalne wyzwanie i uniknąć spłukania, najpierw musicie pokonać zabawne opony. Przejdziecie przez nie do linowego zbocza. Niektóre liny są mniej solidne niż inne, więc wybierajcie mądrze. Ale nie za mądrze, bo zepsujecie mi zabawę. Potem będzie uszczypliwa drabinka.
Dlaczego tak się nazywa?
Przekonasz się. Następnie odbędzie się bieg pod hasłem Unik i kryj się. Jeżeli wyjdziecie z tego żywi, czeka was prawdziwe zagrożenie.
Prościzna.
O, w takim razie...
Nie!
Każdy z was będzie musiał tachać ciężki plecak. A?
Porzucenie swojego plecaka zostanie brutalnie ukarane. Nie żartuję. <laughs> To będzie super zabawa.
Pozwolił, żeby Cam spadł? Jeju, to okrutne, nawet jak na jego standardy.
Tak, Mike i ja chcemy na niego zagłosować.
Jestem z wami.
Super! Trzeba tylko przetrwać to wyzwanie. Na szczęście nie jest pod ziemią, nie?
Zoe chyba zawarła sojusz z Gwen. Albo wygadała, że całowałam się ze Scottem i Camem, albo to i to. A, nie umiem czytać z ruchów warg.
Miej się na baczności, Al, bo będzie au.
I mówi mi to koleś, który manipulował przy głosach.
Człowieku, kto uwierzy największemu manipulatorowi w historii totalnej porażki?
To fakt, nie jestem godny zaufania. Dlatego zgromadziłem liczne materiały filmowe dowodzące na pewno, że jesteś winny. Twoje godziny są policzone, Mike. Czy może raczej Mal? Czekaj, w moich stronach mawiają burros muertos no hablan.
Martwe osły nie gadają.
Alejandro, martwe osły! Dobre!
Po hiszpańsku to dużo lepiej brzmi, ale chodzi o to, że nie wyjawię twojego sekretu. Powstrzymam tego potwora. Zapłaci za zaburzenie symetrii mojego ciała.
Co wy robicie, chłopaki?
O, <laughs> Alejandro się potknął, a ja pomagam mu wstać. <laughs> Powinieneś patrzeć pod nogi, kolego.
Na miejsca! Gotowi? Start!
Bułka z masłem!
Ha?
Moja stopa dotyka twarzy!
A co myśleliście, pętaki? Że Chris McLean oszczędzi wam cierpienia?
Wow! <laughs> Ostrożnie!
Uważaj!
Dzięki! Świetna z nas drużyna!
Ma naprawdę wielki dar przekonywania. Muszę przeciągnąć całą resztę. Na stronę piękna. Gwen, chcę z tobą pogadać.
Teraz staram się ujść z życiem.
To przynajmniej cię ostrzegę. Cokolwiek robisz, nie możesz ufać O!
Prowadzą Mike i Zoe. Biegną na linowe zbocze, ale będzie ubaw.
Co jest grane?
Dalej, Zoe! Poradzisz sobie!
Robię, co mogę!
Zoe ma alergię na liny zrobione z psiej sierści.
Psia sierść? Fu!
Zoe! W porządku?
Idź dalej! Dogonię cię!
Lukrecja! <laughs> Świetna okazja, żeby wygryźć konkurencję.
Masz alergię na psy?
Dziwne pytanie. Nie.
<laughs> Wiesz, bo twoja lina jest...
Ha? Fu, ble.
<laughs> Ale daje co? Ochyda. <laughs>
Nie plotkujcie o tym, jak całowałam się ze Scottem i Cameronem!
Całowałaś się z Camem?
Ups.
Ale to nie wszystko! Całowała go, jak chodziliśmy ze sobą. Wróciliśmy do siebie i jesteśmy szczęśliwi.
Jeśli to przetrwamy, będziemy musiały pogadać, Courtney.
Na co jeszcze czekasz? Właź!
Spokojnie, będę na górze w trymiga.
<laughs> Wygląda na to, że farmer trafił na elektrycznego pastucha.
Scott, musimy pogadać. Nie możesz ufać. Dobra, później ci powiem. Aj! Haha, dobrze jest!
Czy ktokolwiek pokona zabójcze przeszkody? Czy Scott stanie się ludzkim hot dogiem? Czy będę się śmiał do rozpuku? Oczywiście! Żeby dowiedzieć się całej reszty, oglądajcie totalną porażkę Plejadę Gwiazd! Mike pierwszy dotarł do uszczypliwej drabinki, za nim są Gwen i Zoe.
A! Dlatego nazwał to uszczypliwą drabinką. Bardzo śmieszne.
Złaź ze mnie! Musisz ze mną walczyć!
Hej! Przecież możemy cię uwolnić! Swietłana? Co się dzieje?
To on! Swietlana, Swietlimpijska mistrzyni ćwiczeń na drabinkach!
Mike nie stracił kontaktu z innymi osobowościami. Całe szczęście, że nie zmienił się w tego mala.
Walcz, Swietłana! Walcz z malem!
Łańcuch! Ura! Swietlana, muszę teraz pomóc!
Przestań!
<laughs>
Mike!
<laughs> Alejandro wysuwa się na czoło, a Mike wygląda na zmarnowanego.
Jak Swietłana mogła się tak nagle zmyć? Mike! O, miesza się do moich planów. Idę po ciebie, brachu.
Trzymaj się, Mike, już pędzę!
A, ej! O, zły żółw!
O, piękny przykład pracy zespołowej.
Au! Mój lewy pośladek! Au! Mój prawy pośladek! Czemu mój tyłek zawsze cierpi?
Ruszaj się! Nie po to cię tu przytargałam, żebyś teraz spadł!
Au!
A radź sobie sam, niezdaro!
Wstawaj! Jeśli Alejandro wygra, to nie wyleci!
Dalej idź sama. Pomogę Scottowi, to też zagłosuję na Alejandro.
Dobrze, ale uważaj!
O, ja zawsze uważam.
Zoe, musimy pogadać.
Pozwoliłeś Cameronowi spaść. Gładka nawijka tego nie naprawi.
Co? Nie, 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 Zoe! Mike nie jest tym, za kogo się podaje. Mogę to...
Fu!
A, zapomniałem. Jesteście na strzelnicy szefa. Tutaj ćwiczy z pijawkowymi kulami, więc rozsądnie będzie robić uniki i się kryć.
Au! Ach, au!
Madre mia!
Zoe obejmuje prowadzenie.
Więc to Alejandro przekonał Camerona, żeby pocałował Courtney i wbił klin między nas?
Tak!
A ten klin to co? Ser?
Ujmę to tak. Alejandro użył ust Kama, żeby pocałować twoją dziewczynę.
Aha, teraz wszystko jasne! Muszę poszukać Courtney! Głupi plecak! A co tam?
Ale dostaniesz karę!
Będę się martwił, jak wygram!
Więc pocałowałaś Kama, kiedy byłaś ze Scottem?
Nie, on mnie pocałował!
Czemu miałby to robić?
Może dlatego, że jestem ładna?
Jasne, tak, oczywiście, <laughs> tylko to było dość niespodziewane.
Jeszcze trochę! O! Aha, no co jest? Au! Uch! Au! Uch!
Courtney, musimy porozmawiać. Całowałaś się z Alejandro?
Dobra, to ja spadam.
Tak, ale to było dawno temu. Wtedy jeszcze nie chodziliśmy ze sobą.
Ej, pleciugi! Mniej gadania, więcej auciowania!
Auć!
Lepiej?
Hej! Może by tak teraz wyeliminować Alejandro? Eh?
Doskonały pomysł.
No!
Kolejny kawałek układanki na miejscu. Jak Alejandro odejdzie, skoncentruję się na pozbyciu się Majka. Na dobre.
Cześć, stary. O, pomóc ci z tymi pijawkami?
Ty? Chcesz pomóc mnie?
Nie. <laughs> Do zobaczenia w muszli, Al.
Idę po ciebie, Mal!
Zoe, poczekaj, zdejmę je.
Dzięki, Mike.
Nie ma sprawy, w końcu tworzymy zespół. Wygrajmy to wyzwanie. Wow!
Mówiłem wam, że będzie niebezpiecznie. No i jest, łamagi! To ostatnia przeszkoda. Teraz musicie dotrzeć tu, gdzie stoję. Żywi!
No, a niby jak mamy to zrobić?
Hello? Plecaki?
Mamy tu sprzęt. Super.
Nie przypuszczałeś, że jeszcze mnie zobaczysz. Świetnie! W dzieciństwie zaliczałem 3 razy większe wysokości. Do zobaczenia w muszli, Mal!
Czy on powiedział mal?
No nie, <laughs> przesłyszałaś się, co za palant. Jak pojedziemy razem, będziemy ciężsi i szybsi.
O, mówisz jak Cameron.
Nie mówiłeś, że plecaki będą potrzebne!
Zostawiłeś plecak?
Uprzedzałem, że będzie kara, brachu!
Dobra, więc musiałem na rękach przejść po linach. Wielkie Michalo! Na farmie urządzaliśmy z kuzynami zawody w wiszeniu na sznurze od bielizny nad kopcem mrówek ogniowych. Przeważnie wygrywałem. Ech, dobre czasy.
Zaczyna się wyścig o ostatnie miejsce, a wyścig o pierwsze jest bliski końca. Alejandro chyba wygra. Chociaż...
Chyba nie uda nam się go wyprzedzić.
Zoe, trzymaj się!
Ha? Mike! Co ty robisz?
Teraz mi powiesz, gdzie schowałeś nagrania.
Spadaj!
Mike rzucił się w przepaść, dzięki czemu Zoe zdobywa immunitet.
Gratuluję, Zoe!
Miejsce Mala nie jest w poprawczaku, tylko w więzieniu.
Słyszałam, co powiedział Alejandro. Mike zrobił to dla mnie? Czy dla Mala? Powinnam go uważnie obserwować.
<laughs> Nadprogramowy auć! Policzycie sobie siniaki, kiedy ja będę liczył wasze głosy. Zoe nie trafi do muszli wstydu, więc ciekawe, kto pojedzie do domu.
Halo! Pomoże mi ktoś?
Gratulacje, obozowicze! To było najszybsze głosowanie w całej historii totalnej porażki. Głosy są identyczne, z wyjątkiem jednego dziwacznego, artystycznego wybryku.
<laughs> Szkoda, że ja nie wpadłem na coś takiego. <laughs>
Ale pozostali chcą, żeby Alejandro wylądował w porcelanowym basenie.
Kurczę.
Jej, jaka szkoda. To taki żart. No, skoro Zoe wygrała wyzwanie, to ona i obozowicz, którego wybierze, będą mogli cieszyć się ze spa ze mną i Gwen.
Zapomnij, nic z tego!
Że niby co powiedziałaś?
Nie zniosę kolejnej nocy w twoim towarzystwie!
Dobrze, Wyspa Kości czeka. To co, Zoe, kogo wybierasz?
Majka! Dzięki niemu wygrałam.
O, naprawdę? Jesteś super!
Jak może nie dostrzegać prawdy? Ach, chyba na siebie zasługują. Beze mnie ten show straci 100% swojego piękna. Nie ja byłem draniem! Tu czai się prawdziwe zło!
Przynudzasz.
Prawda kryje się w sztuce! W sztuce!
O co mu chodziło z tą sztuką?
No właśnie, o co chodziło? Dowiecie się tego następnym razem, kiedy finałowa piątka skurczy się do czwórki. Oglądajcie totalną porażkę Plejadę Gwiazd!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika, reżyseria Piotr Kozłowski, dialogi polskie Joanna Kuryłko, dźwięki montaż Maciej Brzeziński, kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Łukasz Talik, Piotr Bajtlik, Agnieszka Feilhauer, Marcin Przybylski, Klementyna Umer, Beata Deskur, Rafał Fudalej, Krzysztof Szczerbiński, Anna Sroka, Paweł Ciołkosz, Magdalena Karel, Dorota Furtak, Karol Pocheć, Krzysztof Pluskota, Joanna Górniak i inni.
Mamy dla was kolejny.
Usiądźcie.